Jeszcze nie będzie można wysnuć jakichkolwiek wniosków. Wnioski na pewno początkowe są takie, że wśród faworytów do... Uwaga, bo piękny strzał z daleka. Bardzo ładnie huknął z około 20. Przepychany Artur Kuliński. Wciąż jednak utrzymuje się przy piłce. Prawą stroną Kuliński bardzo ładnie minął Krasonia. Wciąż Gród przed szansą. To jest... Ależ niewiele brakło. GKS-u Nowiny, zespołu, który jest znany całkiem nieźle Grodowi Ćmińska, to dlatego, że rozgrywany był mecz towarzyski. Znowu Kokosza i spojenie słupka z poprzeczką. Tego spotkania, bo właśnie tyle czasu minęło od rozpoczęcia tego spotkania, wciąż 0-0. No ale może teraz to się zmieni, bo okazja przed gospodarzami broni. Jest! Był spalony, był spalony Mateusz Kokosza na pozycji spalonej. Teraz prawą stroną gospodarze, centra w pole karne w kierunku Kokoszy. Nie doszła piłka, jeszcze jest Mateusz Wieczorek, ale radzą sobie goście. I dobra interwencja. Gdzie piłka do Kokoszy? Czy to był strzał, czy to była... Polakowski do Arczewskiego, Arczewski dośrodkowanie lewą nogą, będzie gol, nie będzie, jeszcze jest chwila, ależ kapitalnie teraz broni Przemysław Dwojak, tam jeszcze cały czas Kokosza, nie ma końca tej akcji, dopiero teraz Dwojak, ale naprawdę. Na wysokości pola karnego dośrodkowanie i szansa. Znowu Kamil Frączek ma już piłkę pod nogami wspólnie z Kulińskim, dośrodkowanie, piłka i nie ma gola, ależ to była okazja teraz dla Mateusz Kokosza, Kokosza na środek, to jest Szkil i będzie rzut karny. Nie ma możliwości, aby inną decyzję podjął arbiter i jeszcze czerwona kartka dla Przemysława Dwojaka i to jest podwójnie zła wiadomość dla Sparty Dwikoza, to dlatego, że nie ma drugiego bramkarza w zespole Sparty. Tam stanął do tego rzutu karnego, to jest Kokosza i jest gol na 1-0. Mamy otwarcie wyniku po rękach Radosława Mordki. Jednak Kokosza nie myli się na lewą stronę, bardzo przytomny Kamila Frączyka. Jesteśmy już w polu karnym, tam jest Mordka, szansa, jest! Hurra! Tak to się Musiało skończyć. Jest drugi gol i to jest ponownie Mateusz Kokosza grający z numerem 9, zawodnik Grodu Ćmińsk. 57. Znowu też ten Kamil Krasoń, to jednak znowu już przed szansą Gród Ćmińsk i kapitalnie teraz Radosław Mortka złym tym ostatnim podaniem Kamila Frączyka.
I też wybronił.
Ale znowu Gród Ćmińsk przed szansą i jest 3-0.
No. Kura!
Mamy 3-0.
Nie Kura, Kuliński.
Artur Kuliński z numerem 7 zdobywa gola w 63 minucie.
Kuliński. Ten jest zajebisty.
No też Kuliński zasłużył na tego gola, bo bardzo aktywny od początku tego meczu na A.
Tak ładnie, że...
Z każdym teraz dobre takie łamiące podanie Polakowskiego do Mateusza Wieczorka. Wieczorek centruje. Jeszcze przed okazją Gród Ćmińsk, Kuliński strzelec. Jest strzelcem bramki czwartej Artur Kuliński, 66 minuta, 4-0 prowadzą.
Ale widziałeś, jak to zrobił?
Kamil Frączyk na środku pola, tam jeszcze jest Mateusz Kokosza, już Wieczorek z lewej strony, Wieczorek, krótka piłka, szansa na piątego gola, jeszcze jest gol, ale szybko zdobyty hat-trick, to jest Artur Kuliński po raz trzeci w tym spotkaniu, 67 minuta. Moment, bo Sparta i Mariusz Arczewski świetnie tutaj w odpowiednim momencie odciął od podania Lebida i okazja przed Grodem Kokosza, Kokosza, aj, za długo, za długo.
No to ci się pytałem właśnie, ojciec miał pole?
Polakowski.
Twój ojciec miał pole?
Jest Tomasz Frączyk. Frączyk, dobra piłka, ale złe przyjęcie, chociaż cały czas Gród Ćmińsk przed szansą na szóstego gola.
Gdzie takiego buraka wykopał?
Schodzi do środka. Numer 6.
Jeszcze, jeszcze! To on by się źle czuł, nie spałby dzisiaj w nocy.
Doczekali się tego szóstego gola gospodarze.
Nie spałby.
No i oczywiście.